Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Twoje zdrowie. Przepyszne yerba mate z piołunem. Pytanie, czy ciśnienie jest to rzecz, która obligatoryjnie zmusza ciebie, jeśli masz te dylematy ciśnieniowe, abyś do końca życia łykał tabletki? Otóż nasze doświadczenia w naturoterapii, kilkadziesiąt lat naszych wspólnych doświadczeń, moich osobistych również, dlatego że przerabiałem pewien kretyński okres w swoim życiu, przepraszam tutaj wszystkich kretynów, ale moje ciśnienie było na poziomie dwieście czterdzieści, sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt. Jak znajomy kiedyś powiedział, no chłopie, ale ty jesteś na ulicy bardzo niebezpiecznym zawodnikiem. I miał absolutną rację. Oczywiście poradziłem sobie dosyć szybko z tym fantem naturalnie, bo straszono mnie, no chłopie, do końca życia tabletki będziesz tutaj garściami musiał. Mówię, nie, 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 nie. To, że skretyniałem troszkę zdrowotnościowo, to nie znaczy, że muszę skretynieć do końca, prawda? I tutaj oczywiście nie chcę nikogo urazić, ale dać sygnał, bo w którymś momencie stanąłem przed lustrem i mówię, gościu, no kocham cię, do tego gościa w lustrze, mówię, jesteś fantastyczny, to, że zdebiliałeś trochę, skretyniałeś i zafundowałeś sobie jakąś tam przypadłość, no to pójść po rozum do głowy i pamiętaj, że natura dała nam wszystko, żebyśmy zdrowi byli, tobie również, w związku z tym zadbaj o to, abyś to sobie spokojnie unormował, bo jest możliwe unormowanie, uregulowanie sobie ciśnienia. No oczywiście jednym z takich czynników bardzo kluczowych to jest zacząć od tego, żeby wziąć pilot do ręki, znaleźć czerwony guziczek, kliknąć i wyłączyć tenżeż ogłupiacz, ten programator, ten, który powoduje, niezależnie od tego, jak bardzo kłamliwe czy jak mniej kłamliwe są te informacje, które tam padają, one mają spowodować u ciebie lęk, strach i tak dalej, a w konsekwencji u ciebie co się dzieje? Zamiast intelektualnej mądrości, zamiast homeostazy wpadasz w kociokwik bycia przewlekle chorym. A przecież dobrym rozwiązaniem jest być przewlekle zdrowym. Zatem czy można uregulować? Absolutnie tak. Poczynając od telewizora oczywiście, poczynając od tego, że możemy wejść w tą dietę taką niskowęglowodanową, ale na pewno, powiedzmy, ja nie jadam mięsa, nie jadam ryb, jajka jadam, powiedzmy sobie ewidentnie tak, ale również nie jadam pieczywa i kluczem między innymi do tego, aby regulować sobie ciśnienie, żeby ono było właściwe, jest między innymi odrzucenie wszystkiego, ale przede wszystkim z pieczywa pszennego. Cokolwiek, co ma związek z pszenicą, absolutnie odrzucić, bo współczesna pszenica nie ma nic wspólnego z pszenicą, którą jeszcze ja pamiętam, pracując jako zootechnik w rolnictwie, Ileś tam lat do tyłu, to było trzydzieści czterdzieści lat, to pamiętam, to było zboże, to była pszenica, współcześnie podkreślam, to nie ma nic wspólnego z pszenicą, to jest według mojej wiedzy, jest to rzecz, która w sposób znakomity wrzuca nas w niedożywienie, a do tego wrzuca nas w różne przypadłości przewlekłe, włącznie z ciśnieniami. Ale oczywiście w związku z tym, że każdy jest inny, każdy i żyje w innym środowisku, każdy ma innych sąsiadów, których mniej czy bardziej kocha, każdy ma inny poziom pasożytów, metali ciężkich, prawda, każdy ma inny model pracy, nawet jeśli dwoje ludzi czy dwóch ludzi siedzi przy jednym biurku, to nie znaczy, że mają te same parametry, z którymi trzeba sobie poradzić. Stąd też rzuciłem tylko hasłowo takie rzeczy, ale do każdego indywidualnie możemy podejść, podpowiedzieć, wyjaśnić i spokojnie można absolutnie unormować sobie ciśnienie, zakładając oczywiście, że jesteś otwarty na to, aby być człowiekiem zdrowym, aby iść w kierunku homeostazy, aby korzystać z intelektu mądrego, z mądrej intelektualności, z intelektualności, no, się zakapućkałem, z mądrości, ze zdrowia. Najzdrowszy sklep taoria kropka p l, nie bez powodu najzdrowszy, oparty oczywiście o medycynę zdrowia, z naciskiem na zdrowie, a tenżeż najzdrowszy sklep jest konsekwencją doświadczeń nas, mistrzów bioenergoterapii Elżbiety i Szymona Spolankiewicz w ramach Biogabinetu Terapii Naturalnych. Wiem, czyli wiedza, informacja, energia, materia, tudzież intelektualna mądrość, tudzież homeostawa, homeostaza w perspektywie. Włącznie z odpowiedzią na pytanie, czy można uregulować sobie ciśnienie. Absolutnie tak, można, bo natura dała nam wszystko, abyśmy zdrowi byli. Baw się dobrze. Do miłego.